Czego będziemy się tutaj dzisiaj mogli spodziewać?
No mecz na szczycie, bo druga drużyna gra z trzecią i nie patrzmy na to, że od tyłu, więc tak pół żartem, pół serio. Czego możemy się spodziewać? Myślę, że Puszcza jest mega podrażniona złym startem w tym nowym roku i nie będzie to łatwy mecz dla Lechii. Pamiętam jesienią, jak te stałe fragmenty zmiażdżyły Lechię, ale oczywiście no, Lechia to jest już zupełnie inna drużyna. No i w moim odczuciu Lechia jest faworytem, ale nie podejmę się typowania ostatecznego.
Dawaj, dawaj, wszyscy, come on everyone! Kolejni młodzi kibice na stadionie. Czego mogą tu się spodziewać?
Czego się mogą spodziewać? Tego, co zawsze, czyli emocji. Wiecznie młodego zapraszam Adama Dudy. Są młodzi.
Bardzo.
Właśnie rozmawiamy, że są młodzi kibice, są też młodzi piłkarze.
Tak.
Panie Adamie.
Bardzo serdecznie mi miło.
Pięknie. Więc tak, czego się spodziewamy? Dużych emocji, dla dzieci to zawsze jest coś innego. Spodziewamy się walki, mocnej walki, będzie bardzo trudny mecz. Nie będzie to łatwy mecz, Puszcza to drużyna zdeterminowana, Puszcza to drużyna o dobrych warunkach fizycznych. Ja wierzę w zwycięstwo, ale uważam, że to będzie o wiele bardziej wybiegane, wywalczone, wyszarpane zwycięstwo niż w Lubinie.
The last game, examples, Bobo, when you come back to defense, to follow player, to help the team. Piva, when you scream and you defend. You, when you work in a gym. Vjun, when you press and God give you two assists. This is all bonuses, guys. This is all your hard work give you. Today the same. I don't care who is there. We play home, we take 3 points, and we go rest, okay?
Daj robot. Daj.
Second half, I want to start 110% of maximum, okay? Że my jesteśmy dla nas i my jesteśmy dla was. Zawsze z wami będziemy, jeśli będziecie z nami tak w porządku, jak jesteście. Macie będziecie zaangażowanie i że każdy leje poty i krew za naszą Lechię. Czy wygrywa?